Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, 23 lipca. Dzisiaj jest środa. Dzisiaj jest też święto świętej Brygidy, zakonnicy, patronki Europy. I usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 15, a wersety od 1 do 8. Zanim usłyszymy tą Ewangelię, prośmy o moc, światło Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, prosimy, zamieszkaj w nas, uczyń w nas swoje mieszkanie, oświeć nas Twoim światłem. Spraw, abyśmy byli zjednoczeni ze Słowem Bożym tak mocno, aby nic nie było w stanie nas oderwać. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Jeszua powiedział do swoich talmidim: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a mój Ojciec jest ogrodnikiem. Każdą latorośl, która jest częścią mnie, ale nie przynosi owocu, odcina, a każdą latorośl, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła jeszcze większy owoc. Teraz dzięki słowu, jakie do was powiedziałem, jesteście oczyszczeni. Pozostańcie zjednoczeni ze mną, tak jak ja będę z wami, bo jak latorośl nie może zrodzić owocu sama z siebie w oderwaniu od winnego krzewu, tak i wy nie możecie zrodzić owocu w oderwaniu ode mnie. Ja jestem krzewem winnym, a wy jesteście latoroślami. Ci, którzy trwają zjednoczeni ze mną, a ja z nimi, ci przynoszą obfity owoc, bo w oderwaniu ode mnie nie możecie zrobić nic. Jeśli ktoś nie jest ze mną zjednoczony, zostaje wyrzucony jak latorośl i usycha. Takie latorośle zbiera się i wrzuca w ogień, gdzie płoną. Jeśli pozostaniecie zjednoczeni ze mną, a moje słowa pozostaną w was, to proście o cokolwiek chcecie, a stanie się wam. Tak będzie uwielbiony mój Ojciec, że przyniesiecie obfity owoc. Tak okażecie się moimi talmidim. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, dzisiaj jest wspomnienie świętej Brygidy. I można by powiedzieć, że przy każdym wspomnieniu jakiegokolwiek świętego <clears throat> słyszymy to jedno, że ich życie było życiem, które wydawało owoce. Życiem, które inni widzieli, podziwiali. Niektórzy chcieli naśladować też ten przykład. To było życie inne niż pozostałych osób, z którymi oni się wychowywali, mieszkali, rozmawiali. To było życie nieco inne. Było życie naznaczone jakimś takim wyjątkowym darem, który Pan Bóg docenił, pomnożył, można by powiedzieć tutaj tą Ewangelią oczyścił tą latorośl, żeby wydawała jeszcze większe owoce. I moi drodzy, każdy z nas jest na takim rozdrożu. Może inaczej. Musi stawać się tym, który wydaje większe owoce, albo musi stawać się tym, który, tak jak złamana gałązka, zaczyna usychać. Tu nie ma trzeciej drogi. To nie jest tak, że my sobie tak możemy żyć tak pomiędzy, troszeczkę tak pomiędzy. Bóg mówi do nas, że jesteście latoroślą, jesteście latoroślą. Nie staniecie się, nie będziecie, nie może ktoś z was na przykład być latoroślą. Jesteście latoroślą. Porównuje nam, daje nam takie porównanie. Pan Jezus często to mówił ludziom, abyśmy to zrozumieli. Bo gdyby nam powiedział, jesteście ludźmi, którzy w sposób transcendentny są włączeni w mistyczne ciało mojego uwielbionego, bosko-ludzkiego ciała, no to byśmy tak może to oczywiście rozumiemy, to nie znaczy, że musimy infantylizować Ewangelię, ale Chrystus używa tego porównania, żebyśmy to sobie zobaczyli, bo każdy z nas żyje pośród wielu drzew, drzewek, krzewów, kwiatów różnych, więc wiemy, że jeśli to drzewo, to drzewko jest zakorzenione i ma wodę, to będzie na nim rósł owoc, nie wiem, czereśnie, wiśnie teraz, więc to będzie rosło. Jeśli nie będzie, bo będzie złamane, przewrócone przez wichurę, czy gałąź będzie złamana, bo ktoś przechodził i ją złamał, to nie będzie wydawało żadnego owocu. To może jeszcze, gdy dzisiaj zostanie złamana, będzie miała zielone liście, jutro jeszcze, może pojutrze, ale za kilkanaście dni już nic z tego nie będzie. Będzie usychała coraz bardziej, no aż do Pan Jezus mówi wyrzucenia w ogień i spalenia, bo się nie nadaje do niczego. Uschło. Jezus mówi to o naszym życiu. Kochani, to naprawdę nie są jakieś takie bajki, które Pan Jezus tak sobie opowiada pomiędzy łanami zbóż, tak chodzi, ptaszki ćwierkają i mówi, no jesteście takimi latoroślami, nie martwcie się, żyjcie sobie. Pan Jezus nam mówi bardzo konkretnie, że jeśli nie będziecie ze mną zjednoczeni, to nie możecie zrobić nic. Dokładnie mówi, w oderwaniu ode mnie nie możecie zrobić nic. Dodajmy, nic dobrego. Nic dobrego, nic świętego. Możemy zrobić mnóstwo innych rzeczy, ale one często prowadzą do łez, do zniszczenia, do przekleństwa, do gniewu, do smutku, do kłótni. To my jesteśmy w stanie robić i to widzimy bardzo, nawet profesjonalnie, w wielu miejscach, w rodzinie, w szkole, w pracy, w sąsiedztwie, w wielu miejscach. Jesteśmy perfekcjonistami w tym, żeby zrobić coś, co nie jest święte, co nie jest święte. Ale Chrystusowi zależy bardzo na nas, bardzo nam opowiada, mówi, przekonuje. Jeśli ktoś jest ze mną zjednoczony, będzie wydawał owoc, będzie wydawał owoce, będzie widoczna jego miłość, łagodność, świętość, cierpliwość, będzie widoczna. Oczywiście to jest proces. Tak jak drzewko nie od razu wydaje wszystkie owoce, drzewko, które dopiero co się posadzi, to ono czasami potrzebuje kilku lat, żeby zaowocowało. Nasze życie również czasami potrzebuje tego czasu, by zaowocowało. Ale Pan Jezus nam nic nie odbiera, tylko nam chce dodawać. Dlatego mówi, jeśli pozostaniecie zjednoczeni ze mną, a moje słowa, bardzo ważne to jest, moje słowa pozostaną w was. Nie to, że my sobie tam chcemy, mamy takie widzimisię, żeby dzisiaj zostać z Panem Jezuskiem, czy z Bozią, jak niektórzy mówią. I dzisiaj tak sobie pobędziemy, ale jak się trafi jakaś impreza, to już sobie nie pobędziemy, wtedy idziemy sobie swoją drogą i szybko zapominamy o słowach Pana Jezusa. Więc Jezus mówi, jeśli pozostaniecie zjednoczeni ze mną, a moje słowa pozostaną w was, to proście o cokolwiek chcecie, a stanie się wam. Moi drodzy, uwaga, nie rozumiejmy tego w taki sposób trochę życzeniowy, że no jeśli będziecie tak blisko mnie, to wtedy koncert życzeń będzie otwarty i możecie prosić, a ja wam będę dawał. Bo to ma swoje przełożenie na zmianę naszego myślenia i serca. Zapytajcie albo poczytajmy życiorysy świętych. My często dzisiaj prosimy: Panie, daj mi tutaj jakiegoś dobrego męża, taki, żeby był piękny, bogaty, żeby nam się dobrze żyło, żeby nam się dobrze powodziło, dzieci, żeby były też takie no, jak najmądrzejsze, żeby te świadectwa z paskiem sypały się od przedszkola aż do nie wiadomo którego roku. Daj nam, Panie, takich. Ale to nie zawsze jest dobre. To nie zawsze jest dobre. Panie, daj mi świętego męża, takiego, który będzie wielbił Ciebie, który będzie zachowywał Twoje przykazania. On nie musi być piękny taki na sposób ludzki, ale daj mi świętego męża. Panie, moje dzieci nie muszą być najmądrzejsze w całej szkole, żebym się nimi przechwalała na Facebooku, ale daj mi takie dzieci, które będą posłuszne woli Bożej i nam, rodzicom. Daj mi takie dzieci, które nie będą rozwijały w sobie egoizmu. No oczywiście to jest znowu coś więcej niż tylko, że Bóg nam daje takie dzieci. My wychowujemy takie dzieci, które są albo egoistami, albo dziećmi, które faktycznie zwracają uwagę na innych. Więc kochani, jeśli pozostaniemy zjednoczeni z Jezusem, to to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni, to jest w kategoriach myślenia Bożego. Bo nie można prosić o coś, co jest sprzeczne z wolą Boga, co jest złe. Bóg tego nie spełni, nigdy tego nie wypełni. Ale zawsze prosić tak, jak Jezus nas tego nauczył, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak jak jest w niebie, tak niech będzie na ziemi, tak niech będzie w mojej rodzinie, we mnie. Twoja wola niech się wypełnia. I to nie zawsze musi być wola Boga, który właśnie daje nam wieczne jakieś radości, zabawy, wieczne imprezowanie, radość, wczasy, wakacje. Nie, ta wola czasami będzie przechodziła przez Golgotę, ale niech się wypełni Twoja wola, po to, żebyśmy może się wypalili w ogniu cierpienia.
Bo może gniło już nasze życie, może nasze życie już usychało z powodu jakiegoś zaślepienia, jakiegoś, może zeszliśmy na bezdroża w naszej rodzinie, w moim życiu. Może Polska też schodzi na bezdroża w wyznawaniu wiary, dlatego Bóg przeprowadzi nas przez Golgotę, żebyśmy cierpieli, bo w cierpieniu człowiek hartuje swoje serce. I to nie jest przekleństwo, to nie jest niewysłuchana modlitwa. Właśnie tym bardziej to jest poprowadzenie nas ku dobru. Jeśli lekarz chce wyleczyć pacjenta, to nie daje mu cukierków i jakichś słodkich ciasteczek i czekolady, tylko często mu podaje coś, co boli, coś, co szczypi, coś, co jest nawet nieprzyjemne w smaku, ale mówi: proszę pana, proszę pani, musimy dokonać tej operacji, to będzie bolało, ale to poprowadzi do zdrowia. Mogę pana zapchać tabletkami przeciwbólowymi, ale to będzie tylko takie oszukanie i doraźne. No i oczywiście skończy się to jeszcze tragiczniej niż obecny stan. Dlatego Chrystus do nas mówi: musicie być zjednoczeni ze mną, musicie być zjednoczeni. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, czy jest to dla nas przyjemne, milusie, jak oglądanie serialu i słuchanie piosenek i kabaretów, czy to jest trudne, jest to cierpieniem, jest to męczarnią, ale musimy trwać w Jezusie Chrystusie i nie dajmy się zwieść emocjami, bo świat dzisiaj stoi emocjami. Wszyscy tylko robią to, co przynosi, żeby było fajnie, żeby było przyjemnie, żeby było cudownie, łatwo, przyjemnie. A to nie jest prawda o życiu. Dlatego Chrystus nam mówi, jeśli nie będziecie zjednoczeni ze mną, będziecie wyrzuceni, tak jak rośliny, które usychają, a potem są wyrzucone i spalone, bo nie przynoszą owocu. One się na nic nie nadają już, na nic. Jeśli twoje życie nie będzie zjednoczone z Bogiem, ono się na nic nie będzie nadawało. Może za kilkanaście lat, może za kilkadziesiąt lat, a może już tak jest. Dlatego proś Pana Boga, prośmy Go, żebyśmy byli z Nim zjednoczeni, żebyśmy nigdy się nie oderwali od Jego tego korzenia, tych życiodajnych wód. Dlatego zakorzeniajmy się w Jezusie jak najbardziej, rękami, nogami Go trzymajmy. Trzymajmy Ewangelię, trzymajmy różaniec, trzymajmy ręce złożone na Eucharystii. Przenośnie i dosłownie, ale trzymajmy się Chrystusa, bo bez Niego nic, absolutnie nic dobrego nie możemy uczynić. Nic.
A kiedy nam braknie Jezusa, to jesteśmy w stanie uczynić najgorsze rzeczy, najpodlejsze rzeczy. Każdy człowiek, bo w nas tkwią te ziarna zła od grzechu pierworodnego i są w nas rzucone ziarna świętości. Też od momentu, kiedy Słowo stało się ciałem, kiedy Bóg nas zbawił przez Jezusa Chrystusa. Ale wybór to już należy do nas. Trwajmy w Jezusie. Niech święta Brygida tą zgniłą Europę moralnie, niech święta Brygida też, patronka dzisiejsza Europy, niech doprowadzi do opamiętania, do opamiętania. Nie biegnijmy z tym chorym światem, chorym moralnie światem, ale leczmy się, a przez naszą świętość też będziemy uzdrawiać innych. Przez obecność Jezusa w nas będziemy też uzdrawiać innych, ale musimy się radykalnie opowiadać, czy jesteśmy za Bogiem, czy chcemy żyć w oderwaniu od Boga, ale to ma swoje konsekwencje i to szybko te konsekwencje w naszym życiu zostaną zauważone, ale potem no, czasami gorzko, gorzko za to płacimy. Trwajmy w Jezusie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję, kochani. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i do jutra, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.